W ogóle tutaj jesteście. Bardzo cieszymy się, że tyle osób w tej chwili do nas dołączyło, ponieważ niestety tak jest, że zdarza się, że my zapominamy o tych tematach, zdarza się, że zapominamy. Przypominam o tym, że dotąd Izba Dyscyplinarna Sądu Najwyższego uchyliła immunitet sędzi Beacie Morawieckiej, Igorowi Tulei i Pawłowi Juszczyszynowi. Represjonowanych jest też 5 niepokornych prokuratorów ze Stowarzyszenia Lex Super Omnia. Do tego ostatnio mieliśmy projekt ustawy, który tak popularnie się nazywał Wina Plus. To mianownie. Natomiast wszystkie mają tą wspólną cechę, że dają większą siłę państwu, a mniejszą siłę obywatelom. Dlatego tutaj dzisiaj jesteśmy. Chcemy zwrócić uwagę mediów na to, co dzieje się w Sejmie.
Dziękujemy obywatelom RP i naprawdę każdej osobie, która tutaj przyszła. To jest ważne, żeby każdy z nas wyraził swój sprzeciw nie tylko temu, co się stanie, co się stało, ale też temu, co może się stać. Co do tego, że mówimy o represjach, zobaczmy, jak zachowują się panowie policjanci.
Mam nadzieję.
Nawet nie zaczęliśmy do końca nic robić. Osoby po bokach są już spisywane. Przypominamy, że jest to demonstracja w pełni pokojowa. Legalna.
Wygląda na to, że prawa kobiet próbują wejść do Sejmu. Ale trudno.
Konstytucja weszła do Sejmu! Wygnana z Sejmu 5 lat temu konstytucja weszła. Z powrotem.
Ty jesteś normalny?
Do Sejmu wróciła konstytucja wygnana z niej ponad 5 lat temu. Brawo, konstytucja! To jest twoje miejsce. Parlament! Dlaczego parlament nadal prześladuje konstytucję?
Skoro już tam macie, skoro już tam macie konstytucję, to bardzo proszę zacząć się jej słuchać. Konstytucjo.
Uwaga, czy policja wyrzuca konstytucję z Sejmu?
Konstytucja! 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 Konstytucja!
Demokracja! Demokracja! Demokracja!
Praworządność!
Praworządność! Praworządność! Po raz kolejny przypominamy, demonstracja jest w pełni pokojowa i legalna. Jesteśmy tutaj, żeby wyrazić nasz sprzeciw wobec ustaw i tematów, które poruszane są na obradach Sejmu.
Drugim policjantom, że to jest demokratyczny kraj, mamy prawo wyrażać swoje poglądy, możemy to robić na jezdni. To jest normalne przy demonstracji, proszę pana, blokowanie pasa ruchu. Załatwiamy tutaj bardzo ważne sprawy, proszę pana, i bardzo prosimy, żeby pan nam w tym nie przeszkadzał.
Prosimy o zejście z pasa.
Tutaj stać.
Uwaga, tu policja. Informujemy, że w tym miejscu nie zostało zgłoszone żadne zgromadzenie.
Prosimy o schodzenie z pasa drogi, dobrze?
Prosimy o zejście. Nie zostało zgłoszone żadne zgromadzenie.
Jeśli bardzo chcecie, proszę się zamknąć, proszę się zamknąć, proszę pana.
Prosimy o zejście z jezdni i rozejście się.
Uwaga, uwaga, tu obywatele!
Uwaga, tu policja. Informujemy, że w tym miejscu nie zostało zgłoszone żadne zgromadzenie.
Uwaga, uwaga, tu obywatele!
Uwaga! Uwaga! Tu obywatele!
Przegraliście.
Uwaga! Uwaga! Tu obywatele!
Uwaga! Policja wyznacza czas 3 minut na opuszczenie tego miejsca.
Tu obywatelki!
Posłuchaj, chłopcze, co ci dziś powiem, tyś nie policjant, tyś jest
Się sobą!
Zapraszamy tutaj na jezdnię, jak widać nic się nie dzieje. Mamy prawo tutaj być, to jest nasz kraj, my stanowimy większość, a to są jedynie służbiści wykonujący rozkazy partyjne.
Że jezdnia jest wyjątkowo wygodna dzisiaj.
Uwaga!
Mamy prawo protestować!
Pozostając w tym miejscu popełnił wykroczenie.
Mamy prawo protestować!
W przypadku niepodporządkowania się zostanie wydane przez
Proszę pana o dokument tożsamości. Potwierdzimy pana tożsamość. Powiem zaraz, co dalej, dobrze?
Popełniłem żadnego wykroczenia, szanowny panie oficerze.
Nie no, jeszcze oficerem nie jestem. Ale bardzo pana proszę, dobrze?
O, wie pan, w tej działalności, którą pan uprawia, karierę ma pan przed sobą szeroką. Pani zresztą też. Nie popełniłem żadnego wykroczenia, szanowny panie. I nie widzę podstaw do waszej interwencji.
Proszę pana o dokument tożsamości.
Prawo, nie, proszę pana, znaczy pańskie prawo do wylegitymowania mnie wynika ze stwierdzenia faktu.
Popełnienia przez pana wykroczenia.
Nie, nie, to jest pańska interpretacja, zgodna z wykładnią partyjną, którą realizujecie.
Dokładnie, dokładnie tak. Dokładnie. Nie.
Więc pan mówi swoje, ja mówię swoje, no, to jest bez sensu.
Informuję, że jeżeli pan nie poda swoich danych, tudzież nie okaże dokumentu tożsamości, popełnia pan następne wykroczenie.
A ja pana informuję, że jeżeli pan nie przestanie opowiadać takich bajek, przeciwko panu skieruję kroki prawne. Z artykułu 231, panie funkcjonariuszu, CPU.
Oczywiście ma pan takie prawo. Ma pan takie, oczywiście ma pan konstytucję. Jeżeli nie będziemy mogli ustalić pana tożsamości, zostanie pan zatrzymany.
Proszę pana, żenujące jest to, że łamie pan prawo. Czyni pan to świadomie. I ostrzegam jeszcze raz, jeżeli pan nie odstąpi od tej żałosnej ceremonii, którą pan w tej chwili prowadzi, podejmę przeciwko panu kroki przewidziane prawem. Jestem obywatelem wolnego kraju. Pan, pańscy koledzy i niestety koleżanki to prawo próbujecie łamać. Nie dacie rady. Zacięci jesteście w uszach. I wasze opowieści o przytaczaniu różnych artykułów są śmieszne, panowie milicjanci.
Nie ma teraz żadnych gwałcicieli grasujących po Warszawie. Nie ma żadnych bandytów, włamywaczy, faszystów hajlujących w IPN-ie. Nie ma. A te złote galony tam na tym pożar się Boże mundurku za nasze podatki, to wygląda jak w jakimś republice południowoamerykańskiej. Tak.
Tory granatowi, ale wolnych ludzi nie złamiecie.
Jak dobrze, jak pani chce siedzieć, to pani siedzi.
Nie chciałam siedzieć, ale...
No. Konstytucję łamią?
Tą panią znam, tej akurat nie, ale zaraz.
Ale my pana znamy i pamiętamy o panu.
O artykule, którego nie znam i pewnie pan też. No,
na polecenie instytucji państwowych lub organów upoważnionych do legitymowania ma pani obowiązek pokazania dokumentu tożsamości.
Ale z jaki powód? Na podstawie czego mam okazać panu ten dokument?
Już pani mówiłem.
No to pani tego nie zrobi.
Ja nie rozumiem. Ja nie rozumiem.
Pan nadal podstawę faktyczną uzasadnionej. Ma pan do tego obowiązek.
Nie stosowała się pani do ograniczeń zakazów.
Ale jakie ograniczenie mnie tutaj zastosowano w stosunku do mnie?
Jeżeli ta pani nie może się przemieszczać, to co pan tutaj robi? I co pan tutaj robi?
Czy to jest zadżumiona dzielnica? Słyszałam, że w centrum są dużo dymu, niezdrowo jest dzisiaj być w centrum Warszawy. Ale że nie mogę chodzić, tego nie słyszałam. Jakiś konkretny przepis i oczywiście on pokazuje dokumenty, nie wygłupiajmy się.
Idziemy panią do domu, rozejdźmy się, panowie się zajmą czymś sensowniejszym.
Do widzenia.
95% czy nawet 6% jest wygrywana w sądach, w szczególności w takiej absurdalnej sytuacji jak tutaj i w tym czasie nie ma szans, jeżeli w ogóle ta sprawa ci przyjdzie, w sensie wezwanie z sądu, to jest małe szanse, bo tych mandatów zostało odmówionych przyjęcia w setkach, tysiącach, już jak nie w dziesiątkach tysięcy, to jeżeli